Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ciacho, a w dzisiejszym odcinku poradnik dla Was. Mam nadzieję, że się Wam spodoba i zapraszam Was do oglądania. A więc spoko, skoro się już udało zrobić challenge wstępny w mniej niż 10 sekund, to teraz Wam, słuchajcie, wyjaśnię, na czym będzie polegał dzisiejszy odcinek. Dzisiaj pokażę Wam, jak, tak jak macie w tytule również i na miniaturce, jak używać Waszego telefonu jako kamerki. Czy to na jakimś komunikatorze, czy to na live'ach. To słuchajcie, dzisiaj sobie zobaczycie przy pomocy aplikacji IP Webcam. Jeszcze chciałem Was przeprosić, że w drugiej części odcinka, tam na komputerze, niestety będzie tak raz głośniej, raz ciszej, ponieważ coś się, słuchajcie, mikrofon zepsuł, ja się dopiero teraz kapnąłem. To, co jest głośniej, przyciszyłem, a to, co jest ciszej, podgłośniłem, żeby Wam się, słuchajcie, lepiej oglądało, ale tak czasami takie wybuchy są, więc nie wystraszcie się, polecam Wam sobie troszkę ściszyć, ponieważ no przepraszam Was, ale da się słuchać, więc przepraszam Was i co? Zapraszam Was do oglądania. Ok, więc słuchajcie, słyszymy się już w poradniku. Musimy zacząć od telefonu, aby tutaj, słuchajcie, mieć właśnie podgląd, to musicie sobie zainstalować aplikację. Ja tę aplikację, słuchajcie, powiem Wam, że ją używam od dłuższego czasu i naprawdę bardzo dobrze się sprawuje. Minusy jedyne to, że nie ma dźwięku przez tę aplikację i czasami się laguje, na przykład jak macie to jako kamerę, prawda? To wtedy, słuchajcie, to się właśnie Wam laguje. Dobra, ale teraz już się zajmijmy właśnie, jak to zrobić. Wchodzicie sobie w sklep Play, wpisujecie sobie IP Webcam i pobieracie sobie, słuchajcie, właśnie tą aplikację. Klikacie sobie otwórz. No i wyskoczy Wam takie coś. No słuchajcie, może nie jest to zbyt ładna aplikacja, ale ważne, że słuchajcie, działa. I tutaj ja bym Wam polecał nic nie ruszać. Ale jeżeli Wy to, słuchajcie, pierwszy raz odpalacie, to możecie sobie tutaj ustawienia wideo. I tutaj sobie możecie ustawić kamera główna, czy chcecie na przykład kamerą przednią. Tu sobie po prostu, słuchajcie, ustawiacie kamerę i tyle. To znaczy, przepraszam Was, pomyliłem. Jeżeli chodzi o dźwięk, owszem, jest dźwięk, ale jeżeli chodzi o synchronizację, jeżeli macie nawet dobry internet, to niestety jest opóźnienie. Więc jeżeli chcecie, to słuchajcie, dźwięk jest, ale no niestety na bardzo złym poziomie. Okej. Pamiętajcie o tym, żeby sobie teraz uruchomić tutaj właśnie internet. Przez koniecznie Wi-Fi, nie dane komórkowe, tylko Wi-Fi. I sobie teraz, słuchajcie, tutaj klikać na dole uruchom serwer. Teraz, słuchajcie, macie tutaj w drugą stronę. No i dobra, ja sobie tutaj położę telefon, dobra. I co tutaj, słuchajcie, możemy zobaczyć? Możemy tutaj zobaczyć na dole adres http://192.168.0.3:8080. I to jest, słuchajcie, strona właśnie też, samo to 192.168 to jest strona routera.
Ale nas interesuje to, co jest, słuchajcie, dalej. Musicie to sobie gdzieś zapamiętać, ponieważ właśnie to teraz będziemy przepisywali do właśnie w komputerze. Ale jeszcze słuchajcie, zanim, ponieważ tutaj już na telefonie się wtedy nie będziemy słyszeć, to Wam pokażę tutaj operację. Operację to możecie sobie na przykład ostrość zatrzymać, działaj w tle, czyli że na przykład sobie, słuchajcie, używać czegoś innego, żeby na przykład, nie wiem, niby komuś pokazać, że nie macie tej aplikacji włączonej, a tak naprawdę Wam przechwytuje, wygaszanie, no różne tam, słuchajcie, rzeczy. No i co? Teraz sobie, słuchajcie, musicie właśnie ten kod, ten, słuchajcie, numer przepisać sobie właśnie do waszej przeglądarki internetowej.
Ok, a więc słuchajcie, jesteśmy już przy komputerze. Teraz wpisujemy sobie właśnie to, czy z tym HTTP, czy bez tego, wszystko jedno i tak, i tak Wam zadziała. Klikacie sobie Enter i wyskoczy nam dokładnie taka strona. Tutaj sobie, słuchajcie, możecie wszystko ustawić, na przykład sobie powiększenie dać, na przykład sobie takie, ale to się nie opłaca, bo nas, słuchajcie, to nie interesuje, tylko my, jeżeli chcecie tutaj właśnie dźwięk, to tutaj możecie sobie dźwięk, sobie dajecie HTML5. Ok, nas nie interesuje, to wpisujecie sobie ukośnik wideo, Enter. I jak widzicie, słuchajcie, wyskoczyło nam takie coś i o co z tym, słuchajcie, chodzi? A to chodzi z tym o to, słuchajcie, o to, że tutaj właśnie macie podgląd z naszego właśnie telefonu. Uwaga, teraz sobie podniosę, opuszczę, podniosę, opuszczę. Tutaj, żeby wam zbyt dużo nie pokazywać. Nie wiem, mam tutaj, poczekajcie, mam tu długopis przy sobie, to wam długopis pokażę. Zobaczcie, jaki piękny. Tutaj zasponsoruję normalnie firmę. Polecam, polecam, ogólnie stamtąd mam długopis. Dają za free długopisy, polecam ogólnie. Nikt mi za to nie zapłacił, że polecam. No i dobra, i to słuchajcie, jeżeli już po prostu chcecie mieć po prostu taki podgląd, to już macie gotowy. A ja teraz, słuchajcie, pójdę o krok dalej i wam pokażę co, żeby na przykład w swojej kamerze mieć takie coś, jak w jakimś komunikatorze. Na przykład się mnie zapytacie, Ciacho, ale po co? No to wam dam praktyczny przykład. Po pierwsze, nie macie kamery na przykład, a chcecie sobie używać, to sobie po prostu podłączacie wasz telefon. Albo słuchajcie, na przykład drugi przykład, nie wiem, kamera wam nie działa, albo na przykład trzeci przykład, no nie wiem, na przykład chcecie pokazać coś, co się dzieje w drugim pokoju, a na przykład macie komputer stacjonarny i macie kamerę na kablu. To nie pokażecie. A tak telefonem możecie, jeżeli macie dobry net na całe mieszkanie albo na cały dom. Co robicie? Kopiujemy to.
Wchodzicie sobie teraz na stronę obsproject.com i pobieracie sobie program OBS Studio. To jest, słuchajcie, program właśnie do robienia live'ów. Jeżeli jesteście jakimiś tam streamerami, to pewnie go macie. Ja go na przykład tutaj mam i sobie, słuchajcie, tutaj właśnie na przykład w ten sposób sobie, słuchajcie, właśnie robię live'y. Dobra. I okej, gdy macie już gotowe, ja tutaj pokażę, klikacie sobie plusik i robicie sobie nową scenę. Nazywacie jak chcecie, na przykład, nie wiem, kamera z telefonu. I dodajecie sobie nowe tutaj źródło danych, czyli uwaga, uwaga, przeglądarka. Nazywacie to sobie na przykład, nie wiem, kamera, telefon. I wklejacie sobie tutaj ten URL. Teraz słuchajcie, tutaj macie już nasz podgląd, zobaczcie. I teraz sobie polecam Wam sobie tak na przykład troszeczkę podnieść, albo nie musicie, po prostu żeby tutaj, trzymając Alt, sobie tutaj zmniejszyć tak, żeby tych czarnych pasków nie było. A może, słuchajcie, u Was być tak, że Alt Wam nie zadziała. Co wtedy? Klikacie sobie prawym, filtry i tutaj powinno być takie coś jak przytnij, przytnij, uzupełnij. I z tym tutaj, słuchajcie, przytnij, sobie po prostu przycinacie, jeżeli u Was Alt nie działa, nie? Albo nie wiem, no nie macie Alta, albo się zepsuł. No to też prawdopodobne. I to słuchajcie, trzymając sobie za rożek, powiększamy. Pamiętajcie, że tutaj nam się trochę mogło zdzbanić, ok. I git. Teraz słuchajcie, jeżeli sobie odpalicie na przykład streamka albo nagrywanie, wszystko jest git i działa. Tylko pamiętajcie, że jeżeli chcecie to mieć jako kamerę, to słuchajcie, ja sobie tutaj tylko naprawię troszkę. Słuchajcie, jeżeli chcecie to mieć kamerę, nie ma w OBS-ie nie ma gotowej tej funkcji. Jak widzicie, u mnie tu jest takie coś jak rozpocznij kamerę wirtualną. Wy tego nie będziecie mieć, wy będziecie tylko rozpocznij stream, rozpocznij nagrywanie. Co robicie? Wbijacie sobie znowu do przeglądarki, wpisujecie sobie OBS Virtual Camera i sobie wchodzicie w pierwszy link, czy tam, no nie, nie wiem, w każdym razie musi wam takie coś wyskoczyć. I co? Klikacie sobie po prostu tutaj Get to Download, wyskoczy wam instalator, tam słuchajcie, zapyta się was, w jakim miejscu macie zainstalowanego OBS-a, najprawdopodobniej będzie to program Files, ale to powinno, słuchajcie, samo wykryć, jeśli nie, to sobie poszukajcie na dysku, gdzie macie OBS-a i będzie git. Po zainstalowaniu w narzędziach pokażę wam się tutaj Virtual Cam, a jeszcze się was będzie pytało, czy chcecie jedną, czy cztery. Polecam wam sobie zrobić cztery kamerki. Dobra. Macie tutaj Virtual Cam, możecie sobie tutaj coś tam zrobić, auto start włączyć itd. Itp.
A tutaj najważniejsze jest to, żebyście sobie tutaj wybrali, jeżeli macie 4, bo jeżeli jedną to nie, ale tam was się zapyta sobie, weźcie 4, to sobie tutaj wybieracie tą jedynkę bez numeru i klikacie sobie zamknij. Następnie klikacie sobie tutaj rozpocznij kamerę wirtualną i teraz już słuchajcie, to macie na właśnie swojej kamerze. I słuchajcie, jak to teraz będzie wyglądało, jak to zrobić, żeby na przykład na Skype'ie było widoczne. Ja wam to pokażę na powiedzmy na, no chyba dwóch albo trzech komunikatorach wam pokażę. Dobra. No to co, słuchajcie, teraz wam to pokażę. Ok, słuchajcie, mamy tutaj Skype'a, ustawienia Skype'a i jak widzicie, mam tutaj wybraną kamerę USB 2.0 Webcam Device, to jest moja kamera normalna, którą sobie, słuchajcie, specjalnie włączyłem na innym pulpicie, żebyście, słuchajcie, nie mieli podglądu, żebyście nie widzieli. I sobie tutaj wybieram OBS Virtual Camera. I teraz, słuchajcie, widzicie to, co mamy w naszym OBS-ie. Czyli jeżeli sobie znowu nasz koks długopis wezmę, to proszę Was bardzo. Nasz koks długopis, no trochę tak, bo jest za daleko. O, teraz git. To słuchajcie, nasz koks długopis widać. No i słuchajcie, teraz sobie po prostu tutaj zamykacie to okienko i na Skype'ie działa to właśnie w ten sposób. Ok, a teraz słuchajcie, jesteśmy na Discordzie. Podobna sytuacja, wybieracie sobie OBS Virtual Camera i w podglądzie, uwaga, uwaga, byście się chyba nie spodziewali, znowu mamy, słuchajcie, tutaj długopis widoczny, wszystko pięknie, ładnie widać, elegancko, picobello. Dobra. No i co? Na Discordzie to, słuchajcie, wygląda tak. Jeśli chcecie sobie powrócić, to sobie, słuchajcie, znowu zmieniacie na waszą normalną kamerkę. A teraz, słuchajcie, jeszcze widzimy się na Google Meet. I tutaj, słuchajcie, podobnie trzy kropeczki ustawienia, obraz. I tutaj sobie kamerę wybieracie na OBS Virtual Camera. Uruchamiacie sobie nasz podgląd. I uwaga, uwaga, uwaga. Dyn, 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 widać, tylko sobie tutaj, słuchajcie, jeszcze coś wam tutaj chcę pokazać. Pewnie, słuchajcie, nie zgadniecie co. Uwaga, uwaga, jeśli wiecie, napiszcie koniecznie w komentarzu. Kto powiedział, że słuchajcie, długopis, to się pomylił, bo tym razem ołówek. A więc tak, słuchajcie, przeszliśmy sobie przez trzy komunikatory. Mam nadzieję, że słuchajcie, komuś pomogłem. Ale jeszcze, słuchajcie, żeby nie było aż tak nudno, pokażę wam, słuchajcie, sposób, jak kogoś wkręcić. Załóżmy, że ktoś, nie wiem, od was wymaga, żebyście włączyli kamerę. A wy, słuchajcie, tej kamery nie chcecie włączyć. Mówicie, że wam nie działa, że nie wiem, że dzisiaj coś nie łączy, albo że nie wiem, że wam toster zjadł <laughs> kamerę na przykład. Wiem, że to było głupie, naprawdę. Nie musicie pisać w komentarzu. Wiem.
Ok. I co, słuchajcie, to w takim przypadku, korzystając z naszego sposobu, klikacie sobie dodaj, źródło danych, nazywamy to sobie na przykład niedziałająca kamera. Ej, w ogóle ja bardzo szybko piszę, jak chcecie, żebym kiedyś sobie zrobił test szybkości pisania, to piszcie w komentarzu. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to mam 7 CPS-ów. Klikać sobie OK i przeglądaj. OK. Teraz sobie, słuchajcie, pobieracie paczkę efektów do filmów takiego jednego youtubera. Jeśli to oglądasz, to cię pozdrawiam. Pewnie, słuchajcie, jeżeli widzieliście kilka moich wstępów, to wiecie, o kogo mi chodzi. Pobieracie sobie, słuchajcie, mogę wam link do filmu dać tego w opisie, gdzie to można pobrać. I sobie, słuchajcie, wybieracie tutaj YouTube Loading MP4. Klikacie sobie pętlę, ważne, pętla OK. I uwaga, klikać sobie teraz prawym, filtry, prawym, dodaj, kluczowanie koloru, kolor, hop, zielony. Przejeżdżacie sobie tak, żeby to wam tutaj do samego końca, albo niekoniecznie, żeby wam to nie znikło, gdzieś tak myślę. Myślę, że gdzieś, słuchajcie, tyle będzie spoczko. Powiększacie i słuchajcie, macie tutaj gotowy efekt. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o Skype'a, wybieracie sobie znowu OBS Virtual Camera i no, wkręcacie, mówicie, że wam kamera coś po prostu się wczytuje. A jeżeli to już, słuchajcie, na już nie jesteście przygotowani do tego, to sobie, słuchajcie, wtedy to usuwacie, wyłączacie sobie to, Virtual Camery wyłączacie, a wy i wtedy ustawiacie sobie to. No i to, słuchajcie, jeżeli ktoś zna OBS-a, tego plugina, no to już to się, słuchajcie, może nie nabrać, ale jeżeli ktoś jest taki naprawdę nieogarniający i zobaczy takie coś tutaj kamera skreślona, jeżeli chcecie tak na szybko, to myślę, że, słuchajcie, spoczko, to wam też, słuchajcie, myślę, że powinno chociaż na chwilkę pomóc. A więc, słuchajcie, ok, podsumowywując, link do filmu, na który możecie sobie pobrać tą wstawkę, macie w opisie tego filmu i link do pobrania właśnie tutaj aplikacji, która nazywa się IP Webcam. Również, słuchajcie, do pobrania do Google Playa dam wam, słuchajcie, w opisie właśnie tego filmu. A tak jeszcze by the way, jak chcecie, to sobie możecie nawet takie cudo wstawić sobie na waszą kamerkę. A jak to dla was za mało, to sobie nawet możecie wstawić licznik, który będzie odliczał na przykład do końca jakiegoś spotkania. A jak chodzicie do szkoły, to na przykład do początku albo do końca lekcji. Szczerze nie polecam, bo próbowałem. Do początku jak coś. Więc to, słuchajcie, nawet przeszło, ale jak do końca lekcji, to raczej wam, słuchajcie, nie polecam. A więc okej, słuchajcie, ja wam będę bardzo serdecznie dziękował za oglądanie tego odcinka. Dzisiaj, a zresztą nie będę tego mówić, bo jeszcze się muszę zastanowić, więc bardzo serdecznie wam, słuchajcie, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Życzę wam wszystkim miłego dnia, jeśli komuś pomogłem, to zachęcam do łapkowania.
I do, słuchajcie, subskrypcji, ponieważ no od paru dni żadnych subskrypcji, a do, słuchajcie, do 15 bym fajnie było mieć te 300, nie? Ale to, słuchajcie, od was zależy, czy sobie strzelicie, jeśli macie jakieś inne konto, albo na przykład, nie wiem. Więc jeszcze raz, bo tutaj niestety miałem problem techniczny, zachęcam was właśnie tutaj do subskrybowania, ponieważ mamy na chwilę obecną, jak to nagrywam, 288 od 3 dni. Więc mam nadzieję, że no po tym filmie może jakieś takie chociaż 290 to by było już naprawdę bardzo fajnie, udałoby się wbić. A ja wam, słuchajcie, dłużej nie przedłużając, dziękuję za obejrzenie tego filmu i że poświęciliście swój czas na obejrzenie właśnie tego poradnika. Życzę wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!